Oczywiście, że pomyślała, jak to wykombinować z tymi pierwszymi listami od Feliksa, żeby one nie zostały od razu zmasakrowane przez maluchy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi: Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz nie tylko dla mam. I słuchajcie, to są też dwa podcasty. Możecie sobie je przesłuchiwać i dowiadywać się różnych ciekawych rzeczy na temat wychowania, takiego wspierającego, ciepłego, dobrego, bliskiego i na temat książek dla dzieci. To wszystko jest ze sobą połączone. A dzisiaj książki bardzo, bardzo niezwykłe. Mam wrażenie, że część osób może znać listy od Feliksa, a teraz zobaczcie, najnowsza część, taka kartonowa dla najmłodszych. Zanim Wam opowiem, co jest w środku właśnie w tej części, jak zawsze subskrybujcie. Listy od Feliksa, a w zasadzie pierwsze listy od Feliksa, na nich będę się dzisiaj skupiać, do nich będziemy zaglądać. To jest książka między innymi pod patronatem Aktywnego Czytania. I powiem Wam, że cała przygoda Feliksowa z całą tą serią, bo to jest seria z wydawnictwa Mamika, ona zaczęła się od książek takich większych, większego formatu, spójrzcie, takich książek, które mają miękkie kartki. Są listy od Feliksa, nowe listy od Feliksa, są świąteczne listy od Feliksa, ja o nich już opowiadałam. Oczywiście w tej najnowszej recenzji pierwszych listów od Feliksa. Podlinkuję Wam wszystkie pozostałe, żeby było wiadomo, o co chodzi. A chodzi o to, że Feliks jest taką pluszową maskotką, pluszowym zajączkiem, który należy do Zosi i Feliks podróżuje po świecie. Pewnego dnia tak się stało, że Feliks zaginął i Zosia się martwiła, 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 a potem zaczęła dostawać listy od Feliksa z różnych stron świata, w najróżniejszych odsłonach, gdzie on już nie był i w jakich okolicznościach. I to jest hit, dlatego że te listy, one naprawdę tutaj są. W każdej książce mamy takie najprawdziwsze koperty, a w środku najprawdziwszy list. Już Wam wyjmuję. Patrzcie, cyk. I to akurat wyjęłam list z Londynu, słuchajcie, patrzcie, jak to wygląda. Te listy, one są z jednej strony taką opowieścią, co tam się Feliksowi przydarzyło, a z drugiej strony zawsze jest tutaj kilka ciekawostek na temat danego kraju albo na temat danego miasta, w świątecznych na przykład o zwyczajach świątecznych w różnych krajach. No i ja się w ogóle, ale to w ogóle nie dziwię, że dzieci uwielbiają te książki. I tych listów jest tutaj cała masa, ja mam pootwierane, powyciągane i słusznie pewnie sobie pomyśleliście, że ej, ale jeżeli to ma być takie dla małych dzieci, to małe dziecko takie listy, po pierwsze dla niego to będzie za dużo, A po drugie, małe dziecko podrze te listy i autorka oczywiście, że pomyślała, jak to wykombinować z tymi pierwszymi listami od Feliksa, żeby one nie zostały od razu zmasakrowane przez maluchy. Dobra, odłożyłam sobie większą książkę, żeby mieć wolne ręce dla tej mniejszej książki. To jest Feliks, on się nam tutaj przedstawia. Zobaczcie, że tu jest bardzo, bardzo, bardzo niewiele tekstu, a sprytnym rozwiązaniem na to, żeby listy nie zostały podarte, jest zrobienie takich no, kartek jakby. One są tutaj przyklejone, więc to jest takie okienko, które otwieramy i mamy różne opowieści. Patrz, kto to jest. Dwoje bardzo długich uszu, czarny nosek, mięciutkie futerko, tuli tuli, dzwoneczek u szyi, dzyń dzyń i walizka w łapce. Powiedz, kto to może być? Zajrzyj do środka do koperty. Więc ja już Wam tutaj zajrzałam. No i to są listy od Feliksa do dzieci tym razem. I on nam się tutaj przedstawia w pierwszym liście. Jestem Feliks, pluszowy zając Zosi. Znamy się od kiedy razem leżeliśmy w kołysce, buju buju. Choć moja Zosia chodzi już do szkoły, to nadal śpimy w jednym łóżku. A kto śpi z Tobą w jednym łóżku? Do zobaczenia wkrótce, Twój Feliks. Więc Feliks, jak to bywa w tych listach, on nas zaczepia, w sensie małych czytelników. Możemy coś powiedzieć, możemy mu coś odpowiedzieć, możemy coś powiedzieć o sobie. Dużo tu jest takich wyszczególnionych wyrazów, które zachęcają maluchy do powtarzania. One nie są zbyt proste, więc no, roczne dziecko na pewno nie powie szyszy. Już jakieś buju buju czy inne takie łatwe rzeczy, jak najbardziej tak. No i my dostajemy listy z różnych miejsc na świecie. Mamy na przykład list z plaży do Ciebie. I zawsze są to takie rysunki, dziecięca kreska i krótki tekst, żebyśmy mogli sobie przeczytać, że widzieli ryby, że właśnie są na plaży, że piasek i co tam sobie jedli. I wiecie, jak to jest z listami? Nie wiem, czy tak mieliście, ja tak miałam jako dziecko. Ja marzyłam, żeby dostać list i kiedyś oczywiście to nie były SMS-y i nie były to maile, tylko ja marzyłam o prawdziwym liście i myślę, że dużo dzieci jeszcze dzisiaj marzy o tym, żeby dostać taki prawdziwy list i dlatego myślę, że też ta seria, gdzie są te prawdziwe koperty z takimi cudownymi znaczkami, że to trzeba otworzyć, że to nie jest napisane takim pismem jak w książce, tylko odręcznym jakby. Więc to wszystko jest tak wystylizowane i tak przygotowane, żeby właśnie dzieci miały z tego frajdę. I nawet taka zaadresowana tutaj kartka, koperta tak naprawdę, którą otwieramy. Zobaczcie, co tutaj jest napisane. Poczta powietrzna dla kogoś szczególnego. Znowu do Ciebie. I my musimy sprawdzić, czy to jest do mnie. Tutaj Feliks lata sobie balonem i nam opisuje, jak to jest lecieć balonem. I on tam opisuje, jakie widzi zwierzęta z góry i jest pytanie do dzieci. Za każdym razem jest jakieś takie właśnie aktywizujące pytanie.
A Ty, jakie znasz zwierzęta? Tu narysował nawet świnię i konia. I mój pomysł dla Was, on się sprawdził już wiele razy, bo ja go podpowiadałam oczywiście przy różnych okazjach różnym dzieciom. Zróbcie tak, jeżeli tylko Wasze dzieci będą miały ochotę, żeby odpowiadać Feliksowi również listami. Jeśli dzieci nie potrafią pisać, to oczywiście mogą coś narysować, ale żeby pokazać maluchom, jak może wyglądać taka korespondencja, jak to jest, kiedy piszemy właśnie samodzielnie, czy rysujemy list, wkładamy do koperty, jest znaczek, to wszystko, co daje tak wiele frajdy. Chodzi również o zabawę tymi listami, więc mam nadzieję, że pierwsze listy od Feliksa dla wielu dzieci, które pierwszy raz z tą serią się spotykają, będą takim początkiem i później złapiecie bakcyla i wiecie, coraz więcej i więcej i będziecie szukać kolejnych części.